Jakie by były takie najważniejsze elementy, tak jak mówisz, nowoczesnej polityki migracyjnej?
Organizacje, przede wszystkim legalna migracja i określenie, kogo przyjmujemy, e, jakie ilości rocznie Polska jest w stanie przyjąć, tak?
Jest w stanie?
Ale przede wszystkim to musi się dziać w ścisłej współpracy z organizacjami pozarządowymi, bo to one tak naprawdę mogą zapewnić dobrą integrację dla ludzi.
Mhm.
E, organizacji, organizacje potrafią tak naprawdę wchłonąć e, dość dużą liczbę aktywności. Mhm. I wiesz, samo powstanie polityki migracyjnej powinno opierać się na wiedzy organizacji pozarządowych. Mhm. Ja muszę powiedzieć, że jestem pełna podziwu dla ludzi z Forum Migracyjnego czy z grupy Granica, jak dużo wiedzą i są specjalistami, wydali raporty, z których dzisiaj rząd mógłby skorzystać. I organizacje po prostu podskoczyły z radości i, i by współpracowały, bo, bo nam zależy.
Mm. No ale nie korzysta na razie.
No ale nie korzysta i uważam, że to jest ze szkodą dla Polski.
Mhm. Oczywiście.